Witam, witam bardzo serdecznie, mam na imię Piotrek, gramy w Wiedźmina 2 Zabójcy Królów na kanale Orention. Miałem trochę przerwy, moi drodzy, z Wiedźminem, bo zająłem się Falloutem 3. No cóż, z tego co pamiętam, przeglądaliśmy te zadania tutaj na zlecenia, przepraszam, na tablicy ogłoszeń. Zlecenie na Endriagi. Wobec bestialstwa. Dobra, weźmy to. Zlecenie na Mekery. Obwieszczenie o ułaskawieniu Dymitra. Niech stanie się powszechnie wiadome, że bandyta Dymitr uległ skrusze. Poprosił o przebaczenie za swe straszne czyny. Komendant Loredo, znany z okazywanego miłosierdzia, odpuścił mu przewinienia i przyjął Dymitra na łono społeczeństwa. Niniejszym uchyla się wszelkie listy gończe i nagrody za głowę Dymitra. Ludwik Mers, królewski chorodniczy. No i co mi to da? Zlecenie na trola. Poszukiwany jest śmiałek, który zabije trola degenerata, przyczajonego w okolicach zniszczonego mostu na granicy z Edri. Bestię pokonać można jakimkolwiek sposobem, byleby skutecznie. Na pogromcę trola czeka pokaźna nagroda. Dodatek został już potrącony. Podatek został już potrącony oraz wdzięczność terroryzowanych mieszkańców Flotsam. Ludwik Mers, królewski chorodniczy. Dobra, bierzemy wszystko. Kłopoty z trolem. Zlecenie na nekery. Proszę. Dowiedz się więcej. Dowiedz się więcej na temat Endriag. No, czyli rozumiem, że nic nie wiem o tych potworach. Wiem tylko coś o smoku. No to dobra. Nie wiem, jak my to wszystko zrobimy. W natłoku spraw Geralt nie zapomniał o swoim fachu. Wiedźmiństwo było jego podstawowym źródłem utrzymania, więc gdy dowiedział się, że władze Flotsam wyznaczyły nagrodę za wytępienie nekerów, z miejsca przyjął zlecenie. Zanim przystąpił do rzeczy, postanowił poszerzyć swoją wiedzę na temat tych zajadłych stworzeń. Jął się rozglądać za książkami o nekerach i szukał stworów w lesie, by przyjrzeć się ich zachowaniu. W okolicy Flotsam rozmnożyły się endriagi. Potwory stały się takim utrapieniem, że skąpy z natury Bernard Loredo wyznaczył nagrodę za ich wytępienie. Wiedźmin przyjął zlecenie i stwierdził, że przygotowanie teoretyczne popłaci, warto wpierw poczytać o zwyczajach Endriag.
Wykonując swoją robotę, Wiedźmin, kierując się kodeksem, który w przystępny sposób wyjaśnia, co Wiedźminowi wolno, a czego nie, Geralt twierdzi, że kodeks wymyślił on sam, żeby mieć wymówkę do odrzucania niechcianych zleceń. Ale moim zdaniem to zbyt skomplikowany fortel jak na pomyślunek Geralta. Tak czy siak, Geralt zauważył, że Bernard Loredo wyznaczył nagrodę za głowę mieszkającego w okolicy trolla. Ponieważ troll jest stworem rozumnym, podpada pod kodeks. Jednak zaciekawiony Wiedźmin postanowił zbadać sprawę. Okej. No ale najpierw musimy miecz zdobyć. Wow, ile tu będzie roboty. A ci biegają w tą i z powrotem. Okej, pewnie mają taką robotę. Robotę biegać tam i z powrotem. Jedźmy tu w takim razie. Do karczmy. Za naszymi przyjaciółmi. Oho. Znowu doczytują się tekstury. Nie wiem już, co mam zrobić. Mówiłem, że ustawiłem budżet na tekstury bardzo duży i guzik. Może to jest... Może nie powinienem tak robić?
Witam.
No witam. Sprawdzę jeszcze, jak będzie na duży. Tak jak domyślnie jest przy ustawieniach tych najwyższych graficznych. Rozmawiamy z nimi? Chyba tak. Można usiąść?
Ha! Niech mnie! Było naprawdę blisko! Karczmarzu! Wódki!
Triss Merigold! Niech mnie wszy oblezą! Wyglądasz czarująco. Tylko trochę blado.
O, czarowanie bywa męczące, ale już dochodzę do siebie. Dobrze cię widzieć, brodaczu.
Wyjaśnicie nam, co tu się dzieje? Miesiąc temu mieliście jechać na ślub Zoltana.
Wszystko się pochędożyło. Ślubu nie będzie.
Słyszeliście o Folteście?
Plotki podróżują szybciej od wiatru.
Wolałbym znać prawdę. Wiatry i plotki mnie nie interesują.
Jak zginął Foltest? To prawda, że był tam smok? I kto teraz rządzi Temerią?
Spokojnie, Jaskier, bo się udławisz.
<laughs> Jedziemy po kolei, nie?
Triss, kto teraz rządzi? W tych sprawach jesteś ekspertem.
Kraj pogrąża się w coraz większym chaosie. Starsze rody rozpoczęły bezpardonową walkę o władzę.
Pewno baron Kimbolt i hrabia Maravel.
Między innymi. Po zabójstwie, kiedy Geralt siedział w więzieniu, możnowładztwo zebrało się na polach nieopodal twierdzy Lawalettów, aby wybrać nowego władcę. Trwało to 3 dni i bardziej przypominało bazar niż szlacheckie obrady. Tyle, że handlowano urzędami, stanowiskami, strefami wpływów i przywilejami.
Ludzie, ludzie.
Przy okazji doszło do kilku pojedynków, 2 osoby otruto, ale króla nie udało się wybrać. Wojna domowa wisiała na włosku.
Co z czarodziejami?
Co z czarodziejami?
Właśnie. Gdzie się podziały szare eminencje tego świata, gdy byli naprawdę potrzebni?
Nie zaproszono ich. Mnie również. Ale to właśnie dzięki zakulisowej interwencji czarodziejów, a raczej kilku wpływowych czarodziejek, udało się zapobiec koronacji barona Kimbolta.
Śpiewałem kiedyś u niego na dworze. Nie zapłacił i żarcie było podłe. Jak zostanie królem, to ja wyjeżdżam z Temerii.
O proszę.
Uradzili coś, czy jak zwykle?
Jak zwykle. Jedyna nadzieja w Janie Natalisie.
Zwycięzcy spod Brenny i zaufanym człowieku Foltesta?
Mhm. Gdy toczyły się obrady, było kilka dni drogi od ziem Lawalettów z 2000 zbrojnych. Ma zagwarantować pokój, dopóki nie zostanie wybrany prawowity monarcha.
Rządzenie może mu się spodobać.
A, nie sądzę. Natalis to żołnierz. Nie nadaje się na władcę i nie chce nim być.
Ale ma poparcie wojska.
I dlatego jest w stanie zapewnić pokój. Kruchy i wątły, ale zawsze lepszy od wojny domowej. Poza tym jest potężnie zadłużony w Krasnoludzkim Banku, którego głównym udziałowcem jest Filippa Eilhart, czarodziejka.
O, ciekawe, ciekawe te sprawy tutaj temerskie.
Dosyć tego politykowania. Zabójca czekał na Foltesta w wieży, gdzie Lawaletowie ukryli bękarty. Był dobrze poinformowany.
Zaraz, zaraz. A co ty tam robiłeś?
Chroniłem króla. Od pierwszego zamachu Foltest traktował mnie jak żywy talizman, kazał sobie towarzyszyć w czasie bitwy. Smok oddzielił nas od reszty wojsk. Morderca był przebrany za kapłana, udawał ślepca. Pozwolił królowi przywitać się z dziećmi, poczekał, aż się oddalę i poderżnął mu gardło.
No i co? No i co?
Wyskoczył przez okno. Tam czekali już Scoia'tael i Orweta. Wszystko było przemyślane i przygotowane.
I dlatego go ścigasz? Bo zabił króla?
Bo oskarżono mnie o morderstwo. Poza tym spojrzałem mu w oczy, zanim uciekł. To był Wiedźmin. Potem zjawili się dzielni temerscy żołnierze. Dostałem w łeb i straciłem przytomność.
Ludziska, ratuj się, kto może! Potwór atakuje!
Lepiej chodźmy. Ktoś tam rzuca zaklęcia.
No to chodźmy. O. O matko. Co to jest? Jakaś ośmiornica? O. Aż się niebieska zrobiła ta czarodziejka.
O może, w tych gadkach, kozaczkach.
Co z ciebie za czarodziejka, ja się pytam? Słyszysz, co do ciebie gadam?
Tragedia.
Dlaczegoś mu nie pomogła?
Przecież żyję.
Potwór mało nie wciągnął go pod wodę, a tyś gapiła się tylko jak ciele w obesrane wrota.
Uważaj na słowa.
Ta.
No dobra, to gdzie ten potwór?
Ją pytaj ta!
Geralt?
Aha, czyli się znamy.
Świetnie, ciągnie swój do swego.
Powiedzmy, że słyszałam o tobie.
Panie Wiedźmin, Soska o mało potwór na dno nie zabrał, a wy się teraz mistrzyć będziecie?
Nie napinaj się, chłopie.
Sosek żyje i na żadne dno nie idzie, a potwora ani widu, ani słychu.
Ta.
Zacznij traktować nas poważnie, albo i po tobie nic nie zostanie.
Zabieraj się stąd.
Męczy mnie twoje gadanie. Zabieraj się stąd.
Jak zwykle prostego człowieka każdy ma w życiu. Chodźmy.
Tfu?
Przepraszam, że przeszkadzam. Nazywam się Ludwik Mers i zajmuję się sprawami potworów we Flotsam. Niniejszym chciałbym zapytać, czy podjęliby się państwo rozwiązania problemu tak zwanego Keirana, bestii, która zablokowała handel rzeczny.
To jak, Wiedźminie? Współpraca?
Zwykle pracuję sam.
Byłam tu pierwsza. Nie odpuszczę tego zlecenia. Rybka albo pipka, jak mawiają miejscowi.
Dobra, wchodzę w to.
W sprawach dotyczących nagrody proszę się skontaktować z kupcami w dokach. Pani de Tancarville już, zdaje się, przeprowadziła wstępne negocjacje.
Przeprowadziłam.
W takim razie nie przeszkadzam więcej.
Pani de Tancarville. Kto to jest?
Triss, ile mam czekać, aż mnie przedstawisz?
Sheila de Tancarville, doradczyni królowej Zulejki z Koviru.
Kovir leży daleko na północy.
To prawda. Miałam wątpliwości, czy Kejran wart był takiej podróży. Ale po dzisiejszym pokazie jestem przekonana, że tak.
Niech zgadnę. Przyjechałaś tu po ingrediencje?
Triss Merigold, bystra jak zawsze.
Macie na myśli...
Oczy trola, jadgula, krew dziewicy. Wszystkie ohydne substancje i organy, które pozyskujemy z wymierających gatunków. I wrzucamy do kotła podczas sabatów. Mam rację, Triss?
Absolutną. Dziewice to wymierający gatunek.
I żarcik wciąż ostry jak brzytewka. Ale dość tych krotochwili. Widziałeś mackę? Co o tym myślisz?
Wielka sztuka. Zapewne żył w dopływie Pontaru, polując na zwierzęta. Urósł i teraz szuka nowych źródeł pokarmu.
I znalazł. Barki pełne tłustych kupców. Cedric twierdzi, że przedostał się tutaj z północnych bagien mniej więcej miesiąc temu.
Cedric?
Elf.
Były Scoia'tael. Dziwna postać, ale sporo wie o okolicy i wszystkim, co w niej żyje.
Muszę się rozejrzeć, dowiedzieć paru rzeczy.
Wiedźmińskie dochodzenie? Tajemne rytuały?
Tak, tak. Pogadam z kupcami o nagrodzie, odwiedzę Cedrika i dam ci znać.
Znajdziesz mnie w karczmie. Wynajęłam kwaterę na piętrze.
Tam jest Zamtus.
Dzięki za ostrzeżenie.
<laughs> No dobra. Kejran, sprawdź, co wydarzyło się na nabrzeżu.
A mówiła Matula, idź terminować do mularza. Fach zdobędziesz, szacunek wśród ludzi.
Porozmawiaj z kupcami na nabrzeżu. No dobra.
Jesteś wolna?
Nie, zapierdalam jak dyliżans.
<laughs> O,
Dzień dobry.
dobry. O, Paul.
Białowłosy, mam dla ciebie propozycję.
Jaką?
Witaj, białowłosy. Poszukuję pewnej receptury, a ty mógłbyś mi pomóc.
Nie jestem zielarzem.
Wiem, kim jesteś. Powiem krótko. Jestem w stanie sporo zapłacić.
No dobra.
Brzmi nieźle. Co mam zrobić?
Czuję questa.
Recepturę ma pewien sklepikarz.
To dlaczego sam do niego nie pójdziesz?
Handluje kadzidłami. Jedno z nich cieszy się wielkim wzięciem. Uważam, że to, co sprzedaje, jest szkodliwe, a receptury potrzebuję, żeby tego dowieść. Ten łajdak wie o tym i bardzo jej pilnuje. Jako wiedźmin znasz różne sposoby.
Zobaczę, co da się zrobić.
Zapach kadzideł. Zdobądź recepturę trujących kadzidełek. Czekajcie, bo już się zaczyna mnie przytłaczać mnogość tych questów tutaj. Zapach kadzideł. Lubicie zapach kadzidełek? To posłuchajcie. Otóż na przystani Geralt spotkał uczonego. Człeków twierdził, że jeden ze sklepikarzy we Flotsam sprzedaje kadzidła, których dym jest trujący. Morderczego procederu nie mógł udowodnić inaczej, jak przedstawiając recepturę kadzideł. Geralt zobowiązał się dostarczyć ów przepis z okrągłą sumkę orenu. No dobra, zobaczmy. Ale najpierw z kupcami mieliśmy ponegocjować na nabrzeżu. A ten co?
Co mnie tyka?
<laughs> Nic cię nie tyka, nie pękaj.
Po kiego grzyba my to nosimy, szefie, skoro port jest zablokowany?
Żeby nie odwyknąć.
Tam.
O,
Noś, noś. Wiedźmin zabije potwory, a my będziemy...
dobry powód, żeby nie odwyknąć. Dratwa, olej, sukno, ametystowy pył. Ile mamy? 279 na 300. Trzeba by było pohandlować, tylko ja nawet nie wiem, co sprzedać. Kloca drewna chyba nie chcę. A ile on waży? 1. A tu? Nie chcę kloców. Nie chcę kloców. O, dratwę wezmę.
Ale muzyka jest przepiękna. Dobra, czekajcie, może jeszcze coś będzie. Tu jest kloc drewna. Tu jest kloc drewna, dobra. A tu? Ametystowy pył weźmiemy, kloca nie weźmiemy. A tu ruda żółtego meteorytu. O, weźmiemy. Kloc drewna. Kloc drewna. Dobra. Kloców nie chcemy już. Ja tu byłem?
Szefie, a co jest w tych skrzyniach?
Skarby króla Wridanka.
A w tamtych?
Co kurna, no co?
Bursztynowa komnata.
Nic. O, coś tam masz.
No i na co się gapisz?
Tęgoskór, jaskółcze ziele Belisa. No dobra. A tu? Kloce drewna. O, płatki białego mirtu. Tego nie widziałem. Dobra. Z tobą mam negocjować cenę?
Ludzie! Mutant mnie nagabuje!
Dobra, spadam.
Czego chcesz?
Podobno macie jakiś problem.
Bo to jeden, trakty nieprzejezdne, w lesie pełno bandytów, port zablokowany przez wodnego potwora, a w dodatku my to podnieść mają.
O, chyba ten.
Z mytem wam nie pomogę, ale potworem mogę się zająć.
Czarodziejka też tak mówiła, ale wciąż nie ma efektów.
Zaproponowała mi współpracę.
A kto za tę współpracę zapłaci?
To właśnie przyszedłem przedyskutować.
Czarodziejka miała sobie sama poradzić. Jeśli chcecie, to się podzielcie.
Podwój stawkę towaru.
Teraz pracujemy we dwójkę, więc zapłata powinna być podwójna.
Chyba żartujesz.
Nie no, w sumie nie wiemy, że chcą ją oszukać. Odezwij się, jak znudzi ci się we Flotsam.
Wasza wola, ale jak czarodziejka sobie nie poradzi, zostaniecie tu z towarami do zimy. Straty wyniosą was więcej niż moja pomoc. Bywaj.
Zaczekaj no, nie ma sensu się obrażać. Kto jak kto, ale ja rozumiem, że czas to pieniądz. Jeśli twoja pomoc przyspieszy całą sprawę, to niech będzie. Dołożymy jeszcze garść orenów. W sumie to będzie wszystko, co mamy.
Zapłać zaliczkę.
Przygotowanie do takiego zlecenia kosztuje.
Zaliczka? Wysupłam garść orenów. Napijesz się i nadupczysz do woli.
Miałem na myśli kupno mikstur. A teraz powiedz mi, co wiesz o potworze?
Tyś jest wiedźminem, cholera jasna, ja się na tym nie znam.
A kto się zna?
Pewnie ten elf chędożony Cedric. Podobno wie sporo o bestiach.
Gdzie go znajdę?
We wsi, opodal murów. A teraz zostaw mnie w spokoju.
I łowny jak kocur.
Brian, kwestia... Kto jest łowny jak kocur?
Ludzie! Mutant mnie nagabuje!
Pier, papier. No i co teraz? Gdzie mam iść teraz w ogóle? Kejran, kwestia ceny. O, z tej prostej przyczyny zamiast serc mają kamienie. Sheila stwierdziła, że ona już jest nagadana. Nie, ona się już nagadała i nie kiwnie parą w sprawie potwora, dopóki Geralt nie porozmawia z kupcami. Kupców, którzy chcieli. No dobra, tu jest Kejran. Czemu nie ma... O! Jak to było z potworą z Flotsam? Ano Geralt usłyszał, że na molo bestia za i faktycznie... A, o dzikiej bestii miał elf Cedric. Dobra, chyba nam pokaże, gdzie mamy iść do tego Cedrika, co? Jak? Chyba na to wygląda, ale...
Ani dziękuję, ani smacznego. Co za hałasa!
Ja już tu przeszukiwałem, wybaczcie, ale miałem przerwę.
Uszczypie w tyłek, a napiwku nie da.
Bydło, psia mać i obyczajowa degrengolada.
Wydaje mi się, że tak, bo tylko Bierzemy zioła. Jeszcze coś tu jest? No kurczę, jak to jest dziwnie rozwiązane. Nie mogę nigdy utrafić. Gdzie... O.
Na cholerę ci tyle żelastwa, hm?
Ile żelastwa. O czym ty rozmawiasz do mnie, chłopie?
Bez żadnych numerów, dobra?
O, dzielnica rzemieślnicza.
Baraniny zabrakło.
Może to...
Przecie nie urodzę barana.
Trzeba posłać po Loredo. <laughs>
O matko, jaka rozpruta świnia. Gdzie mam iść do tego całego Cedrika? Tutaj? Tutaj do Cedrika? O.
Majster! Zobacz, kto nas zaszczycił!
Może tutaj miecz srebrny zdobędziemy.
Nie słyszy tytan sztuki kowalskiej. Zajęty. Robota pali mu się w rękach. A co u ciebie, Wiedźminie? Jak życie?
Ładny warsztat.
I taki tam warsztat. Ale pięknie dziękuję za komplement w imieniu majstra i własnym. To w czym możemy pomóc, he?
Wykonaj dla mnie przedmiot. Wiedźmiński miecz. Srebrny. Uuu, czego mi tu brak? Ametystowy pył? Przecież mam. Diamentowy pył. Kloc drewna, ruda żelaza, ruda srebra.
Nic nie rozumiem z tego. Co mam to tu włożyć, czy co? Jakieś to wszystko jest nieczytelne. Rzemiosło. Składnik rzemieślniczy. A, mózg utopca jest potrzebny. To nie mam mózgu utopca? Rudy srebra nie mam, tak? 0 na 2. A mózgi utopca mam 4. Halo. Dobra, może kiedyś się w tym połapię. Rozumiem, że nie mam rudy srebra. A to drugie? Halo.
To w czym
Wykonaj dla mnie przedmiot. Szarpacz. Znowu czegoś nie mam? Jad Endriagi, rozumiem.
Kłaniam się.
Kłaniam się też. To idziemy do tego Cedrika całego.
Wiedźmin idzie. Myślisz, że się zgodzi?
No nie wiem. Mamy od tak podejść i spytać?
Przyjrzyj się dobrze. Byłby do tego idealny.
O co wam chodzi?
Witamy. Można na słówko?
Otóż opracowaliśmy z kolegą pewną substancję alchemiczną. Chcieliśmy ją przetestować w Wyzimie, w laboratorium.
Widząc Wiedźmina, zaczęliśmy się zastanawiać, czy byłbyś tak dobry i zechciał wypróbować ją w praktyce.
Za rok, dwa, jeśli będziesz miał okazję, mógłbyś nas odwiedzić w stolicy, a my cię przebadamy i hojnie wynagrodzimy.
Chodzi o długofalowe rezultaty zażywania. Nie możemy zdradzić nic więcej.
Wchodzisz w to?
No ale panowie, ja nie wiem, co wy mi dajecie w ogóle. O co chodzi? No dobra, wchodzę.
Czemu nie?
Świetnie.
Znakomicie!
Gdybyś jeszcze zechciał prowadzić dzienniczek eksperymentu.
No, nie przesadzaj.
Nie wiem, co oni mi dali w ogóle. Nie wiem. Nie wiem, o co chodzi. Już dali mi jakąś chemię albo coś. Jestem całkowicie tutaj zagubiony w tym wszystkim, moi drodzy. Zagubiony jestem, za dużo do tego wszystkiego na razie, ale mam nadzieję, że się ogarnę z tym wszystkim.
No, ładne porządki tu panują.
I co tam u was słychać, moja droga? W gospodarstwie?
Krasnolud kowal odbiera chleb.
No ale cóż, moi drodzy, dobra. Skończymy tutaj na tym rynku Flotsam. Dziękuję wam za oglądanie. Wiem, że to niepasjonujący jest odcinek. W ogóle to będzie ciężki, bardzo ciężki, widzę, proces poznawania tej gry, bo coś ciężko trybie. No ale cóż, zapraszam na kolejne odcinki, może będą ciekawsze. A tymczasem do usłyszenia, do zobaczenia, trzymajcie się. Cześć.